Airbag Windows, system montażu Single Light, rzep, haczyk i pętelka.
Płyta dostarczana jest.
Płyty i folie dostarczane są w rulonach. Montowana płyta jest pokryta dwustronnie folią ochronną. Należy ją zdjąć. Natomiast cieńsze folie nie mają folii ochronnych. Płyty i folie powstają z poliestru. Zaczynamy od umycia okna. Za pomocą chusteczek nawilżonych alkoholem dokładnie odtłuszczamy profil PCV. Taśmę rzep haczyk nalepiamy po całym obwodzie okna. Uwaga! Papier osłonowy należy zdejmować sukcesywnie w trakcie nalepiania. Taśmę rzep pętelka układamy i łączymy do haczyków po całym obwodzie okna. Montujemy kątowniki dystansowe i przymierzamy wielkość folii. Odlepiamy w narożnikach papier osłonowy z taśmy pętelka. Ustawiamy arkusz folii za pomocą kątowników i przylepiamy folię w narożnikach. Zdejmujemy papier osłonowy z taśmy i dociskamy folię, przylepiając ją po całym obwodzie. Zdejmujemy folię z przylepioną taśmą rzep, obcinamy nadmiar folii wzdłuż. Obciętą folię mocujemy przez połączenie obu taśm rzep. Folię wkładamy torebki z silika żelem usuwającym wilgoć. Airbag Windows. System Double. Podwójna płyta na ramie. W oknie pojedyncza płyta zamocowana na rzep. Profile PCV należy pociąć nożycami na wymiary dostosowane do wielkości okna. Nóż ustawiać od wewnątrz profila. Dolna część listwy profila w narożniku powinna być dłuższa od górnej. Ramkę odtłuszczamy ściereczką z alkoholem. Ramkę po obu stronach oblepiamy taśmą dwustronną.
W rogach ramki wywijamy papier osłonowy. Przylepiamy do ramki płytę. Usuwamy pozostały papier osłonowy. Uwaga! Ramka ma wewnętrzną i zewnętrzną stronę. Docinamy naddatek folii nożem. Do wewnętrznej strony ramki wkładamy silika żel z przyklejoną taśmą, by saszetki nie wypadały podczas montażu. Ramkę mocujemy do pierwszej folii przymocowanej za pomocą rzepu. Kątowniki dystansowe pomagają w regulacji. Po usunięciu papierów osłonowych dociskamy ramkę. Ramka jest zdejmowana. Mocowanie na rzep jest w pełni rozłączne. System single. Taśma samoprzylepna. Okno z zamontowaną przeźroczystą, izolacyjną płytą tworzącą poduszkę powietrzną Airbag Windows. Zaczynamy od umycia okna. Za pomocą chusteczek nawilżonych alkoholem dokładnie odtłuszczamy profil PCV. Kątowniki dystansowe uzbrajamy taśmą i przylepiamy do okna, wyznaczając miejsce montażu płyty. Kątowniki pomagają zamontować płytę w wyznaczonym miejscu. Płytę najlepiej układać od strony klamki, by naddatek do obcięcia mógł swobodnie wystawać. Nalepiamy taśmę samoprzylepną, wywijając i odsłaniając tylko końcówki. Montowana płyta jest pokryta dwustronnie folią ochronną. Należy ją zdjąć. Mocujemy wstępnie płytę, regulując ustawienie. Po wyrównaniu zdejmujemy papier osłonowy z taśmy i dociskamy płytę. Zaznaczamy na płycie wymiary do obcięcia naddatku. Opisujemy ustawienie płyty góra-dół. Płytę zdejmujemy, odlepiając od okna. Na płytę nalepiamy taśmę samoprzylepną według zaznaczonych punktów. Obcinamy naddatek płyty wzdłuż nalepionej taśmy.
Obciętą płytę przyklejamy do okna. Zdejmujemy resztę papieru ochronnego taśmy. Pod płytę wkładamy saszetki z silika żelem, by pozbyć się wilgoci w komorze powietrznej poduszki Airbag Windows. Saszetki silika żel możemy wymieniać w taki sam sposób. Zapraszamy na zakupy. Strona www.airbagwindows.pl.